Cześć! Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie nitownica akumulatorowa z linii S A S plus All. Nitowanie to metoda nierozłącznego łączenia ze sobą dwóch elementów za pomocą przeznaczonych do tego nitów. Jest to jedna z podstawowych metod łączenia, początkowo stosowana w okrętownictwie. Współcześnie nitowanie możemy spotkać w przemyśle motoryzacyjnym, budownictwie, ale również podczas hobbystycznego wykorzystania. Nitowanie najczęściej jest używane do łączenia ze sobą metalowych elementów, ale równie dobrze sprawdzi się podczas łączenia tworzyw czy tworzyw z metalem, a nawet materiałów drewnianych. Do nitowania potrzebujemy nitów i oczywiście nitownicy. Zastosowanie akumulatorowej nitownicy D E D siedemdziesiąt jeden pięćdziesiąt pięć zdecydowanie przyspiesza i ułatwia pracę, gwarantując mobilność i dużą wygodę podczas pracy. Do zasilania nitownicy można użyć wszystkich systemowych akumulatorów litowo-jonowych z linii DEDRA S A S plus All. Mechanizm nitujący napędzany jest silnikiem bezszczotkowym o wysokiej sprawności i dużej trwałości. Generuje on siłę zaciskania dziesięć kiloniutonów przy skoku mechanizmu nitującego wynoszącym dwadzieścia pięć milimetrów. Nitownica D E D siedemdziesiąt jeden pięćdziesiąt pięć ma pistoletową konstrukcję i jest wyposażona w cztery nasadki do nitów. Nasadki montuje się w stalowej głowicy urządzenia, a do ich przechowywania służą trzy gwintowane mocowania znajdujące się na kabłąkowej osłonie dłoni. Dzięki temu nasadki są zawsze pod ręką, a do montażu czy demontażu nasadek przeznaczone jest pełniące rolę klucza nasadowego gniazdo sześciokątne, które wykonano w środku denka pojemnika na zerwane kołki nitów. Ergonomiczną obudowę wyposażono w kabłonkową osłonę dłoni użytkownika oraz w diodę L E D zapewniającą dobrą widoczność miejsca pracy. Słuchajcie, prezentacja naszej nitownicy już za nami. Nie przegapcie naszych produkcji, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Dzięki, cześć, do zobaczenia.
Anything you want. Tell everyone you can have anything you want.